szesnastego kwietnia rozpoczęło się forsowanie Odry. Początek finałowej, decydującej operacji berlińskiej. Na północy brała w tej operacji udział pierwsza Armia Polska dowodzona przez generała Popławskiego. Na południu druga armia dowodzona przez generała Świerczewskiego forsowała Nysę. To ta armia weźmie później udział w wyzwalaniu bratniej Czechosłowacji. Walki nad Odrą, jeszcze jeden krwawy i bohaterski rozdział naszej wojennej epopei. Teraz wojna przenosi się już ostatecznie na ziemię rdzennie niemieckie. Bezpośrednim celem tej ofensywy jest Berlin. We wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego kawiarniani politycy warszawscy, ufni w pomoc zachodnich sojuszników, obiecywali sobie do zobaczenia za parę miesięcy w Berlinie. Trzeba było blisko sześciu lat walki i ofiar, trzeba było nowej myśli politycznej i nowych sojuszów, by żołnierz Ludowego Wojska Polskiego mógł rzeczywiście dotrzeć do Berlina.